Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym wrażeniem podkładu. Nie, to nie jest taka malutka buteleczka, no tutaj tylko próbeczkę. Jest to podkład Pro Longwear, ten nowy, wodoodporny, który ma podobno bardziej bogatą formułę, bardziej jest taki pielęgnacyjny. Jak jest naprawdę nie wiem, nie znam się na składach, poza tym ja mam tu tylko próbkę. Wzięłam tą próbkę, ponieważ myślę nad jego zakupem pod kątem ślubu. Wy jak będziecie to oglądać, to ja już będę po ślubie, ale teraz, w tym momencie, kiedy to nagrywam, to jeszcze jestem przed i myślę, żeby zakupić właśnie ten podkład z MACa Pro Longwear, ale ten nowy, wodoodporny. Koszt jego jest taki sam jak wszystkich podkładów Pro Longwear, czyli 136 zł bodajże. Minus zniżka dla wizażysty, jeżeli ktoś posiada, to 20%. Nie wiem, czy go kupię, bo mam trochę podkładów i w sumie to podkład taki na specjalne okazje i zadania, w sumie takie ślubne, ale mi zależy, żeby ten mój podkład na ślubie był bardzo, bardzo długotrwały, żebym nie zawiodła się na nim i żeby no, przetrwał ze mną całą noc i nie tylko. Także dlatego wzięłam próbeczkę. Ja mam kolor NC15, czyli ten sam kolor, który używam w MAC-u na stałe. Także teraz nałożę ten podkład. Oczywiście zobaczymy się za kilka godzin, myślę, że za jakieś 8 godzin minimum, 8-10 godzin. To, co jeszcze muszę Wam powiedzieć, to to, że mam jeszcze na sobie kremik z Embryolisse i nałożyłam go jakąś godzinę temu, także on już się wchłonął, aczkolwiek czuję jeszcze jego pozostałości. To, co słyszycie, to przepraszam, sąsiad robi remont, no i no właśnie. Także nałożę ten podkład i zobaczymy, czy będzie taki świetny. A o podkładzie dowiedziałam się dzięki Digital Girl, bo robiła test na żywo i byłam tak strasznie ciekawa, co to za podkład. Tym bardziej, że jestem fanką Pro Longwear, że od razu poleciałam po próbkę. No i siadam, nagrywam, pokazuję Wam, cóż to za podkład i co ja o nim myślę.
Nałożę go takim ściętym pędzelkiem z Glam Brush i to jest T10, jeden z moich ulubionych do nakładania podkładu. Jest bardzo mięciutki, taki fajny do nakładania podkładu po prostu. Także tym pędzelkiem nałożę go. Powiem Wam, że wygląda pięknie. Zakrył bardzo dużo niedoskonałości. Zamaskował. Ja mam tu takiego wielkiego pryszcza, który powstaje i na dzień ślubu na pewno bym jeszcze dołożyła korektor, ale dzisiaj spokojnie, spokojnie ten podkład sobie poradził. Fajne jest to, że można budować krycie, że jak się dołoży delikatnie tego podkładu, to on ładnie się ze sobą łączy, ładnie wygląda. Teraz go przypudruję. Delikatnie, bardzo, bardzo delikatnie, bo on wygląda rewelacyjnie i nie chciałabym to popsuć przez puder. A puder, jaki użyję dzisiaj, to puder z Benaya, czyli ten taki mega leciutki, fajny puder. On fajny jest, bo nie robi takiego efektu ciastka, w ogóle nie widać go praktycznie na twarzy, także bardzo, bardzo go lubię za to. Aczkolwiek ma jedną wadę, bardzo się pyli i przy nakładaniu on jest wszędzie. No ale cóż. I teraz nałożę delikatnie takim puchatym pędzlem puder. Choć na upartego naprawdę ten puder w ogóle nie był potrzebny. Ale ja znam swoją twarz i wiem o tym, że za kilka godzin po prostu ona będzie się mi błyszczeć, a tego nie chcę, więc pani mi powiedziała w Macu, że to jest podkład idealny na zadania specjalne, ale to nie jest podkład na co dzień, bo może zapchać, więc zobaczymy, czy jeszcze bardziej mnie zapcha niż jestem zapchana, bo ja teraz przeżywam dużo stresu, więc Więc zapycham się i wychodzą mi pryszcze gigantycznej ilości. Dzisiaj sprawdzę na pewno to, czy jest wodoodporny, czy nie, bo trochę pada. Więc zobaczymy, czy zrobimy plamy i zejdzie, czy będzie nadal na twarzy. Nałożę teraz bronzer i róż i zaraz do Was wrócę. Tak wygląda już cały dokończony makijaż twarzy i powiem Wam, że naprawdę pięknie wygląda cera. Kolor jest idealny, ale to chyba jest normalne, jeżeli chodzi o NC15, bo ten kolor ogólnie jest taki dla mnie dobry. Bardzo jasny, powiedziałabym trochę taki porcelanowy. Bardzo, bardzo, bardzo go lubię, jeżeli chodzi o odcień. I ładnie się na nim nakłada bronzer, róż. Nie robię jakichś problemów z tym. Nie czuję go kompletnie na twarzy. Naprawdę to jest super. Zobaczymy, czy będzie się wycierał, czy będzie jakoś reagował na wilgoć, czy jakiś deszcz. Zobaczymy się za kilka godzin. Na ten moment uważam, że podkład wygląda naprawdę rewelacyjnie. Wręcz jestem zaskoczona, że jeszcze lepiej niż jego starszy brat, czyli ten zwykły Pro Longwear. Zwykły Pro Longwear jest o tyle niefajny, że jest bardzo, bardzo gęsty, taki wiecie, taki treściwy, taki, jakby to nazwać, tak gęsty i zbity, że on super wygląda i super się nakłada, jak nakładamy go gąbką typu Beauty Blender czy Glam Sponge. Także no tutaj mam takie wrażenie, że efekt uzyskałam taki, jakbym uzyskała zwykłym podkładem Pro Longwear, tylko właśnie z użyciem tego jajeczka, gąbeczki. Tutaj nałożyłam pędzlem i wygląda super, także zobaczymy za kilka godzin. Teraz jest godzina 13:30, a więc jest późno jak na makijaż, ale wrócę bardzo późno do domu, więc zobaczymy się pewnie koło godziny 10, 11 i wtedy zobaczymy, powiem Wam, jak się utrzymywał ten podkład i czy to, że ja się świecę, bo ja mam przetłuszczającą się cerę, wyszło na wierzch, czy cera długo była super. Hania mówiła, że to jest dobry podkład według niej dla cery mieszanej tłustej. Taką ja mam, także sprawdzimy, jak on mi się sprawuje.
No, także widzimy się już wieczorem. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia dla Was za chwilę. Witajcie kochani, wracam już do Was, jest po godzinie 22. Makijaż trzyma się całkiem nieźle. Muszę jednak przyznać, że poprawiałam dwa razy makijaż twarzy, to znaczy odciskałam sebum bibułką matującą. Było to nieuniknione, ponieważ zaczęłam się dość mocno świecić, także odsączyłam sebum. Poza tym powiem Wam, że makijaż twarzy trzyma się bardzo, bardzo dobrze. W ogóle nie czułam tego, że mam na sobie podkład. Myślę, że go troszeczkę za mało nałożyłam, bo myślę, że gdybym po pierwsze nie nałożyła tyle kremu pod spód, po drugie więcej go przypudrowała, no i dała go troszeczkę większą ilość, to nie musiałabym się tak bardzo poprawiać. Podkład bardzo, bardzo fajny. Ja mam jeszcze sporo tej próbki, o, więc myślę, że jeszcze ze 2-3 razy na 100% go nałożę właśnie z tej próbki. Jestem bliska temu, żeby kupić ten nowy podkład, bo naprawdę bardzo fajnie leży na skórze, bardzo ładnie robiło się makijaż twarzy, jest dużo przyjemniejszy w nakładaniu niż zwykły Pro Longwear, jest lżejszy, trochę bardziej kryjący moim zdaniem i jakoś tak ładniej stapia się z cerą, także ogólnie daję mu bardzo dobre noty. Myślę, że dla osób z cerą mieszaną, tłustą to jest bardzo dobry wybór. Pro Longwear i nowy Pro Longwear. Myślę, że to jest bardzo fajna sprawa. Także ogólnie jestem zadowolona. Oczywiście wykorzystam tą całą próbkę i dopiero wtedy podejmę decyzję, czy kupuję pełnowymiarową tubkę, czy nie. Właśnie to jest jeden z minusów tego podkładu, że tam jest 25 ml i jest tubka, a nie pojemniczek z pompką. Także tutaj minus, niestety minus, ale podkład naprawdę niezły. Polecam Wam do zadań specjalnych, bo dzisiaj kropił deszcz, był wiatr, ja robiłam mnóstwo rzeczy przez ten cały dzień i nie martwiłam się kompletnie właściwie o podkład, także to jest chyba najlepszy dowód. Ściskam Was bardzo serdecznie. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, pamiętajcie o kciuku do góry, jeżeli filmik Wam się podobał. No i oczywiście zostawcie mi swoje komentarze, co myślicie o tym podkładzie i czy używałyście go. Jestem ciekawa, tym bardziej, że to jest nowość, także każda opinia jest warta bardzo, bardzo dużo. Trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!